Cześć! Dzisiaj, korzystając z tego, że serwisuję sobie ten rower przed sezonem, nie jest on jakoś bardzo zajechany, ale chciałbym zajrzeć przynajmniej w każde miejsce i mieć pewność, że ten rower spokojnie sobie paręset kilometrów przejedzie jeszcze, to zrobię sobie szybciutko tego Suntoura N C X-a. Taki dość fajny trekkingowy amortyzatorek powietrzny, typowy w klasie crossowej. Pokażę Wam, jak zrobić taki szybciutki przegląd, nie pełny serwis, ale takie okazanie odrobiny miłości dla tego sprzętu. Obracamy sobie go w ten sposób, żebyśmy mieli amortyzator w miarę poziomie. Śruby z dołu sobie popuszczamy. O, ciach, ciach. Patrzymy, czy nam ładnie wychodzą, wychodzą. Spuszczamy sobie powietrze z komory powietrznej. Jak mamy popuszczone, odkręcamy sobie na maksa. Wkręcamy sobie ze trzy, trzy i pół obrotu. Więcej nie trzeba. Tak, żeby nam się wszystko odessało. Wykręcamy. Jeśli odessało nam się wszystko poprawnie, to powinniśmy być w stanie ściągnąć teraz dolne golenie. Ściągamy sobie delikatnie. I jak mamy tak zdjęte golenie, to możemy sobie tutaj kurzóweczki delikatnie wybierając brud do góry wyczyścić. W środku, jeśli mamy czym, możemy sobie wyczyścić, ale ja widzę, że tu jest świeżutki, czyściutki smar. To nawet nie ma co go dotykać, więc po prostu zbieramy sobie to, czyścimy kurzówki i będziemy składać, więcej nie ma się co bawić. Tuż pod uszczelkami kurzowymi znajdują się takie czarne ślizgi, grunt, żeby je wyczyścić, je pokryć świeżutkim smarem, bo to na nich zbiera się ten cały materiał, który potem działa jak papier ścierny. Smarujemy sobie uszczelkę kurzową. W zasadzie, no, im lepszego smaru użyjecie, tym lepiej, no co, co tu dużo gadać. Nie ładujemy go za dużo, ale tak jakby wygładzamy te uszczelki. Jak mamy ładnie wygładzone, możemy sobie trochę tego smaru wszędzie nałożyć, tak żeby sobie zadbać o ten film smarujący. I rozcieramy tak, żeby ta warstwa była lekko szkląca, wręcz niewidoczna na pierwszy rzut okiem. Mamy nasmarowane i możemy sobie powoli wkładać.
Uważamy, żeby równiutko tu nam ładnie wszystko weszło. Ja zawsze lubię sobie tutaj odrobinkę smaru od spodu dać, dlatego że może się zawsze tam coś ślimaczyć, biorąc pod uwagę, że tu nie ma crash washerów takich charakterystycznych dla na przykład amortyzacji, no nie wiem, RockShoxa czy Foxa. I jak tak sobie delikatnie przesmarowaliśmy, zaczynamy sobie wkręcać od strony olejowej. Ona zawsze pierwsza chwyci. Strona powietrzna, no wymaga delikatnej kompresji, ale to nie będzie to takie proste. Trzeba ją wypchnąć powietrzem. Zaczynamy wkręcać. Stronę olejową sobie chwytamy do końca. No te pięć sześć newtonów, tam absolutnie nie więcej. I patrzcie, co dzieje się ze stroną powietrza. No tym razem akurat mi się dokręciła, ale czasami jest tak, że ona się bez końca kręci. Trzeba wtedy doładować trochę więcej ciśnienia, wiadomo, nie przekraczać zalecanego maksa i wtedy sobie spokojnie dokręcić i upuścić na zalecane ciśnienie. Ostatnie, co sobie zrobimy, spuścimy sobie powietrze, wykręcę sobie wentyl, puścimy sobie pięć mililitrów gęstego oleju. Żeby zrobić to tak, żeby nam się za wiele nie rozlało, to najlepiej sobie ścisnąć, dać powoli odpuszczać i wciskać. No i tam jakiś mililitr zawsze się rozleje, ale to nie jest nic złego. Wkręcamy sobie wentyl, pompujemy i szczerze powiedziawszy uważam, że taka rutyna co pięćset, a niech będzie nawet co tysiąc kilometrów przejechanych, jest zdecydowanie wystarczająca. Tutaj taki podstawowy N C X nie potrzebuje zbyt wiele więcej miłości od nas. To minimum naprawdę pozwoli mu działać długo i poprawnie, więc takie zdjęcie lak, przesmarowanie świeżym olejem, zebranie brudu, przeczyszczenie tych uszczelek kurzowych, o ile nie są jakoś totalnie sparciałe, złożenie tego z powrotem, no i nic, tylko cieszyć się dalej jazdą, także zachęcam, bo serwis takich amortyzatorów jest prosty, da się to zrobić w domu, nie wymaga to skomplikowanych kluczy. Polecam i mam nadzieję, że teraz wy już wiecie, jak swój prosty, czy to będzie X C R, czy taki N C X, suntourowski podstawowy amortyzator z takim prostym instruktażem zrobić. Grunt to dwie śrubki z dołu, odbić je troszkę, żeby nam odessało to podciśnienie ze środka, żeby się odkleiły, ściągnąć lagi, wyczyścić, przesmarować. Nawet nie trzeba tutaj za bardzo tych otwierać. Wiadomo, raz na sezon pasowałoby zrobić pełny serwis, ale taki rutynowy co paręset kilometrów spokojnie wystarcza. Dzięki, cześć!